Dobra, gracz jest na płycie.
Coś tam widziałem, że się poruszało, jest, widzę.
Tak, tak. Dwóch.
Jakiś agro leci, jest bez broni. Leci. Strzelasz?
Tak.
Z bronią?
Tak, kurwa, spudłowałem.
Jeden biegnie bez po płycie. Nie wiem, nie widzę tego jednego.
Dobra, dostał. Kurwa, ile wystrzelałem pocisków.
Jeden bieg w stronę hangarów, może wejdzie na wieżę kontrolną, go zestrzelę.
Jeszcze jeden. Będzie lutował ciało? Ciekawe. Czekaj, czekaj, zaraz może, może jeszcze jeden trup będzie. Chyba że się wylogował koleś, ten drugi. Bo się schował w tym małym industrialu, ale jeden zombiak stoi i się gapi. A, dobra, widzę gościa. Dobra, padł.
Lutował ciało?
Nie wiem, czy mam jeszcze strzelić raz jeszcze. Bo ja nie wiem, czy on padł, czy nie. Teraz padł.
Teraz powiem. Oba był bez broni, ale nie?
A co, widziałeś to wszystko?
Jednego widziałem typa, że biegł w stronę namiotów yy, hangaru bez broni.
Mhm.
Tego nie strzelałem.
Czekaj, coś, coś, się, coś się zawiesiło, bo mi nie zaliczyło żadnego killa, wiesz?
A jeszcze nie wyświetliło się ten.
Mhm.
Killfeed. Chyba się, może się wykrwawił. Nie zaliczyło. Jak skoczy killfeed, to dopiero ci chyba podliczy, wiesz?
Dobra, dobra, teraz mi zaliczyło. Czekaj, chyba, bo jestem bandytą, tak? Tak, jestem bandytą.
Trzy morderstwa.
Patrz, to persona był.
To dziwne, bo jeszcze jednego powinno mi zaliczyć. Ja z dwóch typów zajebałem. Quanet.
O, teraz. Teraz ci powinien dalej zaliczyć. Teraz został, dostał kill feed nowy.
No dobra, ale to z dwóch typów zabiłem, a dalej mam trzy, mam trzy morderstwa i dwóch bandytów. Powinien mieć cztery morderstwa. Chyba że jeden gościu zrobił combat loga.
Dobra. Nie, biegnie, biegnie, jeden bez broni biegnie po tym lesie tam. Też creepy, przed tobą zaraz.
Po... A wiem, widzę. No, pobiegł. Nie zauważył mnie.
Jak leci sobie ciało, to go zastrzel, jak cię lutował.
Mhm.
Creepy dziadek chyba, nie?
Tak.
Persona.
Kurwa, dostał.
Padł.
Padł?
Personę zabij. Teraz ci podliczyło ci killfeeda kolejnego.
Czekaj, czekaj. A ten gostek padł, czy nie?
Ten nie.
Kurwa, dostał i biegł dalej. Jak?
Ma podliczyło ci kolejnego killfeeda za tego drugiego. Podnieś teraz mi prawidłowo wszystko.
Cicho, cicho, cicho. Nie, teraz gościa strzeliłem, ale nie wiem, gdzie on jest.
Gościu mnie zabił.
Dalej ty strzelasz?
Debil.
Luke.
Tak.
Was killed.
Jak mnie nazwałeś? Synku? Powiedział, że jakiś na direccie, że jakiś debil go zabił.
Dobrze, mamy streama udowodnić obraż obrażanie graczy i to, za to jest ban na dwadzieścia cztery godziny.
Jakoś z opóźnieniem kile zalicza, wiesz?
Tak, on dopiero killfeed wyskoczy, wiesz? Podlicza. A ten jeden to kurde wyskoczył po takim czasie, że... Luku, was killed, jedenaście metrów.
Dobra. Postaram się znaleźć jakieś żarcie.
Teraz się przeszukać te trupy, jeśli by ci się udało, bo teraz chyba już wszystko padło.
Mhm.
To mogłoby.
Bandaż, bandaż, painkillery. Dobra, ten nic nie miał. Dobra, biegnę tak, wiesz, risk it for a biscuit, nie?
No dobra.
Kurwa, ile tu trupów. To wszystko moje.
Ale jeden bez kitu...
Pasuje.
Z... Jeden na pewno zrobił combat loga, wiesz?
Mhm.
Bo, bo mi nie zaliczyło.
Pewno, bo tam w dużym czasie wyskoczył killfeed. Kiedy ty strzeliłeś do luku, to luku był, do niego strzelałeś, to wyskoczył dopiero killfeed z twojego drugiego killu, nie? Tej persony.
Dobra, M szesnaście to przytulić, nie?
Tak, jeśli masz ten M szesnaście, bierz, proszę bardzo, magazynki.
Znaczy magazynków właśnie nie ma tutaj, to jest problem. Co my tu jeszcze mamy? Morfina, crowbar, why not? Antybiotyki, bloodbag, o, D M R-a miałeś, kolego, dziękuję ci bardzo. M R też miał. O, gostek, gostek.
Gdzie?
Czekaj, czekaj. Koleś, spokojnie, nie zabiję cię. Halo. Halo, nie, za...
Tak, to jest jeden z tych.
nie zabiję cię. Nie, nie czaj się z tą haczetą, okej? Spokojnie, okej? Idź sobie.
Gdzie go masz?
Idź sobie. Dobra? Po prostu sobie stąd idź. Nara.
Odzywa się do ciebie?
Nie.
Jedno, że on ci może podbiec haczety cię i napierdolnąć.
Wiem, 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 wiem o tym. Jestem na to przygotowany.
To mi to słabo widać. Gdzie ci?
Dobra, dobra, wi- widzę cię, idź stąd, dobra? Kurwa, co za koleś. Myślał, że go nie zauważę.
Powiedz mu, że na, na wieży leży A K, niech sobie pójdzie wziąć, a nie, czaj się.
A leży A K?
Nie, ale ja go zestrzelę. <laughs>
Wiesz co, nic ciekawego te ciała nie miały, co najgorsze. Zero żarcia. I tylko jedno, tylko jedną mrę.
Kiepsko.
Przecież kurde, ten gostek by zginął dziesięć razy, jakbym chciał. Jeśli tutaj na mnie z haczetą wielce czai. E, na wieży jest A K, także idź sobie weź.
Powiem ci szczerze, nie wiem, co jest pod wieżą, nie? <laughs> Więc trzeba uważać też.
Dobra, Marcin chyba, chyba pobiegł na wieżę, wiesz?
dwieście metrów, dwieście metrów. No powiedzmy, że trafię.
No to takie tro, trochę trollowanie tego gościa.
Że na szybko wbiegnie, zobaczy, że nie ma i odbiegnie.
No tam faktycznie nic nie ma?
Jakieś tam dwa naboje te dwie jakieś te leżą.
Przydałoby się przebiec, kurczę, po tych hangarach lotniczych tutaj. Hmm, chyba że jak go zabijesz gościa, tak, to może on coś będzie miał przy sobie.
Tak.
To pójdę go zlut...
Na razie uważaj, bo jak ty coś znalazł przez przypadek, to
Wiem.
może stać się prawdopodobnym zagrożeniem.
Ale jeden magazynek do D M R a zdobyłem, na jednym ciele był.
Dobrze. Na razie go tu nie widzę na tej wieży.
Ale widać, że ja go pierwszy za zauważyłem i mówię do niego, żeby, żeby, że ja go widzę, że go nie zabiję, niech sobie pójdzie, no nie? I on faktycznie zaczął się tak powoli na kucaka wycofywać. I ja później zacząłem lutować te ciała i ja, ja widzę, że on się, wiesz, wychyla za, za rogu, wiesz, z tą haczetą. Że próbował mnie tam w wała zrobić.
Mhm. Nie ma go na wieży, więc może być coś jeszcze znalazł, coś jednak na dole.
Dobra, cztery morderstwa, dwóch bandytów.
World. Jednak D M R to potęga ten...
No.
Rower stoi na płycie baloty. Kurwa, do wzięcia.
Ja wszedłem na tą wieżę, ale trochę się boję, wiesz. O, na pewno martwy koleś leży, bandyta.
A, widzę już tam trup.
W wejściu. Trochę się boję, bo to może być, wiesz, koleś z haczetą i zajebie po prostu.
Aż drabinką spróbować. A na górze go nie ma.
Dobra, cisnę. Jakby zobaczysz tam bandytę, to będę ja.
Dobra. O!
Co?
Portugal już się uzbroił. Ten Finda.
To są dwa trupy, ci powiem.
Kutafiks.
Trzy trupy. Cztery trupy.
Tam jeszcze jeszcze jeden trup jest.
Pięć trupów.
Jest tam ktoś na tym, na wieży.
To ja, to ja.
Okej. Widziałem cię przez chwilkę taką.
Tak, tak, ja tylko wystawiłem, wiesz, czubek głowy. Kurde, i mi było już widać?
No. Przez chwilę widziałem jak...
Dobra, fa dobra, dobra, fasolki mamy.
A twoje zombiaki, chyba.
Co mówisz?
I zombiaki są między miastem a Balotą, znaczy bardziej w mieście są zombiaki, więc nie wiem, czy to są twoje.
Mhm.
Tam są zombiaczki. Nie, nie ma tam. Nie, tam są. Uwaga, e, może grać nadchodzić, wiesz?
Czekaj, czekaj, bo właśnie znalazłem M szesnaście A dwa i Stanaga. Wow.
O, no coś. Dlatego tak ci mówię, że może być gracz, bo są zombiaki w mieście.
Mhm.
Na takim obrzeżu miasta, bardzo daleko od ciebie.
Dobra, już mam zapakowany ten ekwipunek.
Okej. Ostrożnie przy wychodzeniu.
Dobra, wybiegam stamtąd. Słucham? Co mówisz?
Ostrożnie przy wychodzeniu, może gdzieś tam być koleś. Już mówiłem, widziałem zombiaka dosyć daleko od miasta. Na pewno to nie był twój też.
Mhm. Dobra, pójdę jeszcze raz, sprawdzę tą moją miejscówkę i później najwyżej wrócę do ciebie.
Okej.
Mam już żarcie, także jest dobrze.
Tam jest rower. Rower bym przechwycił, jeśli sprawny.
Kurwa, ale kto... Trochę ich tutaj naciąłem. Tylko tyle ci powiem.
No. Ej, Matmat był na... Mówił na, chyba na grupowym.
Na grupowym, tak...
Na...
Nie, na grupowym.
Grupowy to jak on działa?
Znaczy chyba czy nawet na globalu mówił. Nie, to na, to na pewno nie jest tutaj, także spoko.
To... Na białym, nie czacie. Biało, ja biało.
Na direkcie, jak ktoś mówi, o, o, ciał, jest gostek. Kurwa, uspokój się celowniku, fuck! Biegałem i po prostu... Tak, tak, strzał, słyszałeś?
Tak, słyszałem. Tu nie twój na pewno, czy twój?
Nie, nie mój, to z, z M-ki koleś do zombiaków strzela. Czekaj, dobra.
Gdzie masz powiedzieć pozycję?
Nie, nie, tu, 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 tutaj gdzieś wszystkich zajebałem, tak?
Aha.
Czekaj, może będzie kolejna ofiara, będzie czy nie będzie?
Tak, zastrzeliłbym go, żeby mi się, wiesz, tak celownik nie machał. Albo tu gdzieś jeszcze jest koleś.
Widzisz, czy zniknął?
Znaczy tak, zombiak stoi i się opala. Zombiaki nie zniknęły, tak?
Przeszukuję ciała może? I tam jest.
A, a, dobra, dobra. Padł. Dobra, już po nim.
Kaczor.
Nie, to nie on. Combat log? Czy muszę go dobić? I też jakąś M-kę miał.
O, M cztery jeden jakby było to fajnie.
Ale czekaj, ale, ale to nie... Nie, nie, zaczekaj, jeszcze nie wyskoczyło. Chyba że dało Alt F cztery.
Ale tak, już kit wyskoczył.
Ale to... No tak, tylko nie ma jeszcze potwierdzenia, nie?
Tak, tak, no to jest kit.
A dobra, mi też zaliczyło. Piąte morderstwo mi zaliczyło, spoko.
Killfeed jeszcze nie wyskoczył, więc... Killfeed w ogóle jakoś długo wyskakują.
Mhm.
Nikt nie chodzi na wieżę.
Słucham?
Nikt nie chodzi na wieżę.
Kaczor.
Już kilka stanagów to jest coś.
Tylko że ja teraz nie mam miejsca w ekwipunku, o to chodzi. Dobra, może już nie powinniśmy kusić losu, Marcin, co?
Co?
Może już nie powinniśmy kusić losu.
Eee, tam. <laughs> Wiesz, tak dobrze zauważyłem, tam chyba jeden magazynek tylko do D M R-a. Oż ty w mordę.
Co?
Zacząłem stygnąć. Jeden magazynek do D M R-a tylko w zapasie.